Pluszaki Rozrabiaki. Wydanie specjalne. Rozpocznij nową grę. Wybierz stopień trudności gry. Normalny.
W Pluszakowie, w Pluszakowie, niech się o tym każdy dowie. Pluszaki bawią, pluszaki broją, pluszaki psocą. Kto psoci, kto?
Pewnego dnia, a właściwie pewnego poranka, do Pluszakowa niespodziewanie dostarczono tajemniczą przesyłkę. Kto ją nadał? Nie wiadomo. Z pozoru wyglądała zupełnie zwyczajnie i nawet dziadek nie zwrócił szczególnej uwagi na szare, kartonowe pudełko. Ale pluszaki, jak wiecie, mają nosa do rzeczy niezwykłych. Od razu poznały, że pudełko musi skrywać w sobie jakąś tajemnicę. Jaką? Tego można się było dowiedzieć tylko w jeden sposób. Zaglądając do środka. O tak! To, co znajdowało się w środku, z pewnością było niezwykłe. Gry planszowe, pełne magii, sekretów i zaklęć. Wystarczyło tylko rozłożyć planszę i rzucić kostką, aby znaleźć się w sercu nowej, zapierającej dech w piersiach przygody.
Przed przygodą się nie schowasz, zajrzyj dziś do Pluszakowa. My pluszaki rozrabiaki, szykujemy się do draki. My pluszaki rozrabiaki, szykujemy się do draki.
3, 4, 5.
O, wygląda jak
Stare zamczysko.
Ciekawe, kto w nim mieszka.
Zaraz się tego dowiemy. Zły czarownik uwięził w wieży swojego zamku dobrą wróżkę. Oddaj wróżce jej magiczną różdżkę, dzięki której będzie mogła wydostać się z zaklętej wieży. W nagrodę wróżka przeniesie cię za pomocą zaklęcia o 6 pól do przodu. Brrr, brrr, ale zamczysko, żebym się tylko w nim nie zgubiła.
Kieruj zdrapką za pomocą strzałek w prawo i w lewo. Używając jednocześnie strzałek w górę i w bok, wskocz na skrzynię i zbierz leżące na niej monety.
Uważaj, kontakt z żukiem może osłabić twoje siły. Jeśli chcesz, by uciekł, naskocz na niego.
Jop.
W niektórych miejscach w zamku ukryte są ziołowe eliksiry. Dzięki nim będziesz przez jakiś czas odporny na ataki skarabeuszy. Podejdź do miejsca oznaczonego strzałką i naciśnij klawisz ze strzałką w dół. Diamentowy naszyjnik uzupełni twoje życie i zregeneruje siły zdrapki. Zadania możesz wykonywać również innymi pluszakami. Jeśli naciśniesz klawisz z literą T, na planszy pojawi się Tulek. Pod klawiszem z literą K ukryty jest kolec, pod literą L łatek, a pod P pusia. Zdrapka dzięki swojej zwinności potrafi skakać bardzo wysoko. Wskocz na przeszkodę, naciskając klawisze ze strzałką w górę oraz strzałką w prawo lub w lewo.
Jop.
Przeczołgaj się pod drzewem, przytrzymując jednocześnie strzałki w dół i w bok. Pamiętaj, że czołgać się potrafi tylko łatek. Pusia jest lekka jak piórko. Dzięki temu potrafi skakać bardzo daleko. Jeśli chcesz wykonać skok w dal, przytrzymaj jednocześnie strzałki w górę i w bok.
Uch.
Tulek jest najsilniejszy ze wszystkich pluszaków i jako jedyny potrafi przesuwać ciężkie przedmioty. Jeśli chcesz, by przesunął skrzynię, naciśnij strzałkę w prawo lub w lewo. Zadania wymagające szczególnej odwagi z pewnością wykona kolec. On, jako jedyny, potrafi się też szybko turlać. Podczas turlania kolec odporny jest na ataki przeciwników. Aby się turlać, naciśnij klawisz ze strzałką w dół i w bok.
Oto magiczna różdżka, którą musimy dostarczyć do zamkowej wieży. Dzięki niej wróżka wydostanie się z niewoli złego czarownika. O, wszystko w sumie jasne, tylko jak ja się niby mam dostać do tej wieży? Ten zamek jest jak labirynt.
Schowaj tę różdżkę, zanim ktoś zobaczy. Nie wiesz, że do tego zamku nie wolno wchodzić obcym czarodziejom?
Ach, nie jestem czarodziejką. Ta różdżka należy do wróżki uwięzionej w wieży. Właśnie do niej idę, tylko <laughs> nie za bardzo wiem, którędy.
Nie wiem nic o żadnej wieży. Jestem tylko posągiem, który stoi w miejscu. Znam jedynie ten korytarz i nic poza nim. Ale w zamku mieszka ktoś, kto może ci pomóc.
Kto?
To lustrzany chochlik. Wie wszystko na temat zamczyska i jego tajemnic.
Lustrzany chochlik?
Znajdziesz go w komnacie zwierciadeł. Oby tylko zechciał z tobą rozmawiać. Jest zwykle bardzo zajęty. Aby dojść do komnaty zwierciadeł, w której mieszka lustrzany chochlik, musisz przejść przez 4 inne pokoje. Drzwi do każdego z nich otworzysz za pomocą ukrytych na planszy dźwigni.
Skoki w dal to specjalność Pusi. Ja tego nie przeskoczę.
Jeśli chcesz, aby w zadaniu pomogła zdrapce Pusia, naciśnij klawisz z literką P.
Przydałaby się pomoc Łatka. Przecież koty nie potrafią się czołgać.
Jeśli chcesz, aby w wykonaniu zadania pomógł zdrapce Łatek, naciśnij klawisz z literką L.
No i jesteśmy na miejscu. To z pewnością komnata zwierciadeł. A to musi być lustrzany chochlik, o którym mówił posąg. Oby tylko zechciał ze mną rozmawiać.
Czego tu? Nie widzisz, ile mam pracy?
Chciałam tylko porozmawiać.
O nie, nie, nie. Mam do oprawienia jeszcze 7 luster. Lepiej nie stój bezczynnie, tylko mi pomóż. Dopóki tego nie skończę, nie mam czasu na żadne rozmowy.